Cześć, tu Rafał Nowak.
I Klaudia Matuszyńska.
Słuchacie podcastu Projekt Biznes, w którym będziemy rozmawiać o budowaniu kariery, biznesu.
Mindsecie przedsiębiorcy, zdrowiu psychicznym.
Poruszymy również kwestie dotacji, marketingu i sprzedaży.
Zostań z nami, postaw na karierę.
Zaprojektuj swój biznes i znajdź pomysł na siebie.
W dzisiejszym odcinku zestawimy sobie mentalność braku i mentalność obfitości z punktu widzenia biznesu.
Będziemy mówić o naszych doświadczeniach oraz pokażemy Wam naszą drogę, jak zmieniała się z braku na obfitość. Klaudia, jak to było u Ciebie?
Początkowo zdecydowanie miałam mentalność braku.
Co to znaczy?
Oznacza to to, że przede wszystkim byłam nastawiona na to, jak wiele nie mam i nie potrafiłam dostrzec takich podstawowych, fajnych rzeczy, które mnie otaczają. Ciągle skupiałam się na tym, ile ja muszę wydać, jakie są problemy, jakie są trudności, jakie są wyzwania, no i generalnie skupiałam się na tym takim bardziej pesymistycznym podejściu.
To ja powiem Ci, że miałem bardzo podobnie. Na początek też dużo więcej widziałem przeszkód aniżeli szans. Nie traktowałem na przykład tego, że ktoś mi coś odmówił jako obszar do nauki, ale raczej to była kwestia, która mnie personalnie, indywidualnie dotykała i odbierałem to często jako atak, plus czasami na początek padały takie, wiesz, niecenzuralne słowa. Nie brałem tego jakby, że ja mogę coś poprawić, że ja mogę coś zmienić, tylko bardziej, że klient jest, nazwijmy to, zły.
Tak, zdecydowanie wiem, o czym mówisz, bo to było takie patrzenie trochę przez, mówi się, że przez różowe okulary to takie koloryzowanie, natomiast tutaj odwrotnie, przez takie czarne okulary, które będą pokazywały taką wizję pesymizmu i takie zabieranie może trochę tej radości z tego, co się robi.
Czyli tak na dobrą sprawę sami się ograniczamy. Bo w momencie, kiedy nie widzimy tego, że porażka, chociaż z drugiej strony pytanie, czy odmowa klienta jest zawsze porażką, z mojej perspektywy nie, bo są klienci, z którymi nie warto pracować. Miałem sytuacje, w których to ja odmawiałem klientom w taki sposób, że oni mogli stwierdzić, że faktycznie ja nie jestem dla nich, ale to wynikało często z tego, że w momencie, kiedy na starcie widzimy jakiś kłopot z relacją, ze współpracą z klientami, być może warto postawić granice i powiedzieć, że drogi kliencie, nie będziemy nadawać na tych samych falach, oczywiście w przenośni, i uważam, że ktoś inny lepiej w stanie jest ci pomóc. Z tego co wiem, to w twojej roli jako coacha też czasami tak jest, że powinnaś odmówić.
Jest taki indeks coachowalności. Jeżeli ktoś nie jest klientem pod coaching, no to ja go powinnam odesłać, czy to właśnie do mentora, czy to właśnie na przykład, jeżeli ma jakieś zaburzenie i tak dalej, no to do psychologa.
Mhm. Okej. Czyli ktoś określił to, z jakimi klientami powinnaś pracować.
Tak.
Okej. A powiedz, Klaudia, w takim razie, jeżeli chodzi o kwestie związane z wydatkami, z kosztami, z inwestycjami, jak ty to odbierasz, odbierałaś?
Wiesz co, początkowo ja sobie jeszcze zanim założyłam biznes, to miałam takie kurcze, że to trzeba mieć dużo pieniędzy, no bo to przecież strona internetowa, cały marketing, wynajem ewentualnego biura, wyposażenie tego biura, jakieś materiały, to wszystko przecież kosztuje. A tak naprawdę nie patrzyłam na to z punktu widzenia inwestycji, że to mi się prędzej czy później zwróci.
Mhm. To ja mam jeszcze inne podejście. Osobiście uważam, że warto zacząć biznes z zerem na koncie. Oczywiście tam, gdzie się go da zacząć, no bo jeżeli mamy, powiedzmy, otwierać restaurację, kebab, czy pizzerię, czy jakąś fabrykę, no to wiadomo, że bez pewnych sprzętów nie jesteśmy w stanie tego zrobić, czy powiedzmy salon kosmetyczny, fryzjerski i tak dalej, ale dużą część biznesów jesteśmy w stanie zrealizować za 0 złotych i o tym bardzo fajnie na przykład mówi często Marcin Osman, to znaczy, żeby zweryfikować, czy nasz produkt tak naprawdę jest dla klientów, którym nam się wydaje, że oni go kupią, powinniśmy najpierw zapytać tą grupę docelową, czy, drogi kliencie, taki, taki produkt Ci się przyda, czy niekoniecznie. Jeżeli tak, to tutaj masz rachunek, wpłać pieniądze i wtedy dopiero znaczy, że ten produkt jest jak najbardziej potrzebny, bo znowu inwestycja w wiedzę z mojej perspektywy jak najbardziej, pod warunkiem, że z niej korzystamy, natomiast wydatki i głupie wydawanie pieniędzy, robienie sztucznych kosztów niekoniecznie. Jak ty do tego podchodzisz?
No zdecydowanie powinniśmy patrzeć przez pryzmat, tak jak powiedziałeś, inwestycji, a nie przez pryzmat typowych problemów, kosztów. No bo wiadomo, że mając firmę są koszty stałe i są też koszty, które możemy tutaj zniwelować. Ja na przykład początkowo chciałam mieć gabinet, który no trochę się przeliczyłam, bo jednak wynajem gabinetu czy na dni, czy na godziny, no jest sporym wydatkiem.
Mhm.
Natomiast tutaj po prostu skupiłam się na budowaniu biznesu online. I tak samo mogę prowadzić sesje z domu, tak samo mogę prowadzić sesje z hotelu, tak samo mogę prowadzić sesje, nie wiem, będąc gdzieś po jakimś szkoleniu i nie potrzebuję tego zbędnego na ten moment wydatku, jakim jest gabinet.
Mhm. Myślę, że to też w jakiś sposób dało ci taką wolność, nie?
Tak, praca zdalna jest cudowna, ale ma oczywiście też dużo, dużo wad, bo ciężko się na początku przestawić i fajnie jest mieć taką wydzieloną swoją przestrzeń.
Mhm.
albo ustawić sobie plan dnia, mniej więcej jak to powinno wyglądać. Ale na przykład jak ty myślisz, jeżeli chodzi o współpracę z innymi, jak ta mentalność, jak przejawia się u ciebie mentalność w kwestiach relacji z innymi?
Wiesz co, ja jestem ogólnie raczej z osób inicjatywnych, czyli zdecydowanie relacje z innymi są dla mnie dość istotne. Przy czym w jakiś sposób trochę się ostudziłem w tym kontekście, z racji po prostu tego, że nie da się na siłę wszystkich uszczęśliwić po prostu. To znaczy zacząłem trochę bardziej patrzeć na siebie, oczywiście też dbając o innych, z racji tego, że współpraca może być w jakiś sposób też fundamentem sukcesu, to znaczy przez kontakty biznesowe, przez współpracę, przez relacje czy z zespołem, czy właśnie są związane z naszym biznesem, ale tak naprawdę są z zewnątrz, też możemy ten przysłowiowy sukces osiągnąć, tak? Czyli jeżeli obracamy się w środowisku, które wzrasta, jesteśmy osobami, które robią dobrą robotę, też jest dużo większa szansa, że damy jakąś wartość światu, damy wartość społeczeństwu i tak naprawdę możemy współtworzyć różne fajne projekty i nawet jednym z tych projektów uważam, Klaudia, jest ten podcast.
Tak, zdecydowanie. <laughs> Mamy nadzieję, że dajemy Wam dużą wartość, jeżeli chodzi o naszych słuchaczy. Natomiast chciałam jeszcze nawiązać do tego, co powiedziałeś, współtwórcach wartości. Często jest tak, że też my jako Polacy lubimy być indywidualistami, lubimy być takimi osobami, które ja to wszystko zrobiłem, zrobiłam sam, sama. I mieć taką, z jednej strony to jest fajne, bo budujemy w sobie takie poczucie niezależności i tak wzrastamy w tym. Natomiast z drugiej strony czasami dużo szybciej byśmy coś osiągnęli, jeżeli zwrócilibyśmy się o pomoc do innych, jeżeli byśmy właśnie zapytali kogoś, jak to ktoś robi, a my się często wstydzimy niewiedzy.
Mhm. To ja uważam jeszcze w kontekście tego, że ludzie wolą coś doświadczyć sami na sobie, też, że lubimy pokazywać, jak jest ciężko. I to tak pół żartem, pół serio, jak pójdziemy do przychodni, często są tam ludzie, panie, panowie w starszym wieku i często jest tak, że jedna osoba mówi, że ją boli łokieć, drugą boli łokieć i nadgarstek i wiadomo.
Takie przechwalanie się, kto ma gorzej.
Dokładnie. Więc zamiast się powiedzmy chwalić tym, kto ma lepiej i jakby czerpać z tej pozytywnej energii, to tak naprawdę mówimy, jak bardzo kto jest w dupie, kto jest dalej. To <laughs> no sorry, ale uważam, że nie tędy droga.
Nie wiem, czy wiesz, ale to też jest tak z psychologicznego punktu widzenia trochę podchodzi pod narcyzm. Pod narcyzm można często patrzeć w kategoriach Ja mam najlepiej, ja jestem najlepszy, moje zdanie się liczy tylko i wyłącznie, natomiast też jest w drugą stronę.
Mhm. Mhm.
Jak bardzo to ja mam źle, to też są osoby w rysie narcystycznym, więc tutaj warto się zastanowić, jak bardzo my Polacy przejawiamy ten rys.
Myślę, że bardzo. <laughs> Niestety myślę, że bardzo, bo też często spotykam się z takimi sytuacjami, że ludzie nie patrzą na innych z podziwem, tylko bardziej z zazdrością. To znaczy powiedzmy
Trawa jest zawsze bardziej zielona u sąsiada.
tak, dokładnie tak. Czyli jakby zamiast docenić to, co mam u siebie, zamiast stwierdzić, kurczę, ktoś jeździ dzisiaj na przykład jadąc samochodem, na czeskich rejestracjach jechał Rolls Royce, no i powiem Ci, że aż mi się buzia uśmiechnęła, patrząc na ten samochód, bo myślę, kurczę, ktoś chyba robi ciekawe rzeczy. I jakby zainspirowało mnie to na przykład do popatrzenia też z innej perspektywy na siebie, co też oczywiście moim zdaniem nie powinno oznaczać tego, że musimy otaczać się pięknymi rzeczami, żeby samemu też być pięknym. Tak bym to może określił, nie?
Tak, ale też zwróć uwagę, że większość osób pomyślałaby w kategorii pewnie dostał od ojca zawód syn.
Mhm. Być może.
Zamiast takie zaciekawienie się faktycznie, kurczę, ciekawe co robi ta osoba, może faktycznie zajmuje się czymś fajnym zawodowo, a może sobie na to zapracował w jakiś sposób, tylko jakby z góry zakładamy, że właśnie, tak jak w tym przysłowiowym pierwszy milion trzeba ukraść, no to na pewno ktoś się nie dorobił na tym, tylko po prostu ukradł, zabrał, dostał. Mamy taką właśnie mentalność, czego my nie mamy, zamiast doceniać sukcesy innych i się inspirować.
Mhm. Tutaj też myślę, że warto przytoczyć Rafała Mazura z Zen Jaskiniowca, czyli człowieka, który akurat cały czas mówi o tematach związanych z high performance. On wspomniał w jednym ze swoich podcastów o tym, że pieniądze mają osoby, które żywią do nich prawa, tak? Czyli jeżeli ty uważasz, że tobie się to należy, to jest dużo większa szansa pod kątem tej głowy, że te pieniądze faktycznie otrzymasz. I to też uważam, że warto sobie też poukładać w głowie, czyli stwierdzić, że też jestem godny, też jestem godna, nazwijmy tej obfitości, tego dobrego, a nie tylko jakby szukać kwestii związanych z tym, że mamy jakieś ograniczenia.
Taka trochę potęga przyciągania, potęga podświadomości. A propos książek <laughs> Joseph Murphy, polecam bardzo. Nie tyle co dosłownie brać tą książkę, tylko tak w takim trochę przenośnym znaczeniu, że jeżeli skupimy naszą uwagę na tym, co chcemy mieć i zaczniemy o tym myśleć, zaczniemy, wiadomo, robić też coś w tym kierunku.
Przede wszystkim robić.
Przede wszystkim robić, no bo wiadomo, no jak ja pomyślę, kurczę, tak fajnie byłoby znaleźć 10 tysięcy, no to przecież jak nie wyjdę i nie poszukam, no to ich nie znajdę.
Tak, myślę, że w tę stronę warto zwrócić uwagę. I teraz już myślę, że idąc ku końcowi, powiedz mi, Klaudia, jak ty w ogóle odbierasz kwestie związane z planowaniem, z rozwojem pod kątem tego braku bądź obfitości?
Jeżeli chodzi o zarządzanie, jeżeli chodzi o planowanie, no to tutaj ja się cieszę ze wszystkich małych rzeczy.
Mhm.
Cieszę się z każdej sytuacji, cieszę się z każdej współpracy. Nawet jeżeli coś nie idzie po mojej myśli, no to też wyciągam wnioski na przyszłość i skupiam się, nawet jeżeli popełniłam jakiś błąd albo coś zrobiłam, co mi to dało na przyszłość, a nie na zasadzie o matko, jestem najgorsza, zawaliłam, zrobiłam to, matko, co sobie teraz wszyscy pomyślą, jestem beznadziejna i w ogóle to najlepiej zamknę się w pokoju i w ogóle, żeby nikt nie był w stanie pamiętać tych moich złych rzeczy, a tak naprawdę ludzie interesują tylko oni sami i nie będą rozpamiętywać tego, bo tak naprawdę za chwilę się wydarzy zupełnie inna rzecz i ktoś o tym totalnie zapomni.
Mhm. Zgodzę się.
Natomiast no, w mojej głowie będzie to pewnego rodzaju coś najgorszego na świecie. No i tutaj nauczyłam się też czerpać z tych małych rzeczy, patrzeć na właśnie bardziej na szanse niż na ewentualne problemy czy trudności. No i tutaj skupiam się też na rozwoju, czyli każda, tak jak powiedziałam wcześniej, sytuacja prowadzi mnie do góry.
Mhm.
Wzrastam, nawet jeżeli są jakieś ewentualne kłody pod nogi rzucane.
Myślę, że warto też tutaj zaznaczyć, żeby wzrastać w różnych obszarach, bo często dla mnie osobiście funkcjonuje coś takiego jak mit work-life balance, z którym ja osobiście się kompletnie nie zgadzam. Z racji po prostu tego, że jeżeli coś zaczynamy robić, siłą rzeczy musimy poświęcić dużo więcej czasu, dużo więcej energii, żeby się tego po prostu nauczyć. Trochę w myśl tego, jak powiedzmy startuje samolot czy startuje samochód, to tak naprawdę rozpędzenie się tego pojazdu, tej maszyny wymaga dużo więcej paliwa, dużo więcej energii, a później tak naprawdę już jest tego mniej. Bardzo łatwo to na przykład można zaobserwować, jeżeli mamy samochód, w którym możemy zobaczyć spalanie, to spalanie na tych niższych biegach często jest wyższe niż na przykład spalanie przy prędkości 100, 150 i tak dalej, nie? I tutaj myślę, że warto wspomnieć o tym właśnie, żeby rozwijać różne sfery, tak?
Tak, jest taki paradoks, jeżeli chodzi o ten work-life balance, o którym wspomniałeś, że no jest work, czyli praca, i life, czyli życie. No i teraz warto się zastanowić, czy pracując nie żyjemy?
I żyjemy.
No właśnie, więc teraz o co chodzi? Czemu skupiamy się tylko na pracy nie żyjąc i tylko na przykład na życiu nie pracując, bo jedno z drugim jest powiązane ze sobą, myślę tutaj w dużym stopniu.
Mhm.
I też bardziej byłabym skłonna ku takiemu sformułowaniu nie work-life balance, a work-life integration.
Mhm. Też myślę, że warto jakby, żeby praca i życie było jednym obszarem, który można połączyć. Z drugiej strony, żeby była przestrzeń na to, żeby zadbać i o rozwój, i o relacje, i o zdrowie, i o finanse, czyli coś, co proponuje właściwie Fryderyk Karzełek w Heksagonie Szczęścia. I to myślę, że będzie taka myśl, z którą warto dzisiaj też zostać. I pytanie, Klaudia, czy ty byś chciała coś jeszcze do dzisiejszego odcinka dołożyć?
Ja bym chciała tak krótko zestawić właśnie przedsiębiorcę, który posługuje się mentalnością braku i mentalnością obfitości.
Mhm.
Czyli przedsiębiorca będzie skupiał się właśnie na wydatkach i kosztach, problemach, trudnościach, wyzwaniach, będzie bardziej patrzył pod kątem, w jaki sposób współpracuje z innymi dostawcami, pracownikami, będzie bardziej indywidualistą i będzie rywalizował z innymi.
Tutaj, Klaudia, jedną rzecz muszę się wtrącić, bo uważam, że rywalizacja też jest dobra. Bo patrząc jakby na ludzi, o których wcześniej rozmawialiśmy na zasadzie tych high performance, często jakby wbrew pozorom agresja, ale taka zdrowa agresja w jakiś sposób skierowana, też potrafi być motorem napędowym i rywalizacja też jest dobra pod kątem tego, jeżeli na przykład robimy to sami ze sobą, nie krzywdząc przy tym moim zdaniem innych. No bo jeżeli ja chcę być dziś lepszy niż wczoraj, to ja cały czas rywalizuję ze sobą, pokonuję własne rekordy i w kontekście naszej rozmowy, kiedy ja mówiłem o tym, że pieniądze mogą być punktami w grze, no to jeżeli ja rywalizuję ze sobą, to wydaje mi się, że to będzie ok.
Tak, ja tutaj podzielam Twoje zdanie, jeżeli chodzi o rywalizację w tym kierunku, natomiast rywalizację mam na myśli, jeżeli chodzi o takie przeświadczenie, że właśnie ja to zrobię lepiej, a czasami właśnie warto wrócić do tych relacji i do tego, w jaki sposób jesteśmy w stanie wypracować taką sieć współpracy z innymi. Chodzi mi tutaj o budowanie relacji z innymi versus indywidualizm, że tutaj można to ze sobą zestawić i faktycznie ta rywalizacja jest zdrowa, ale też rywalizacja niesie ze sobą wiele pułapek.
Mhm. Okej. Mhm. Tutaj w sumie Wydaje mi się, jeżeli to dobrze rozumiem, co powiedziałaś, że warto wspomnieć też o Bransonie, Richardzie, który mówi na przykład o tym, że jeżeli zadba się o swój zespół, to zespół zadba o klientów i w tym kontekście jak najbardziej się zgodzę, no bo jeżeli sami wszystko próbujemy zrobić i pewne rzeczy nie delegujemy, nie oddajemy odpowiedzialności, nie dajemy ludziom możliwości rozwoju i siebie, i firmy, to faktycznie prędzej czy później to się wykrzaczy, tak to może kolokwialnie ujmę.
Tak, dokładnie. W sumie nie mam nic do dodania. Jeżeli chodzi tutaj właśnie jeszcze o powrót do tego zestawienia, to znowu przedsiębiorca, który będzie się kierował mentalnością obfitości, będzie tutaj się skupiał na inwestycjach, na szansach i możliwościach. Właśnie będzie bardziej w kwestii tej sieci współpracy i relacjach. Coś jeszcze byś dodał?
Myślę, że to byłyby takie najważniejsze aspekty. Ewentualnie kwestie związane z tym, żeby mieć z tyłu głowy to, że mogę się wszystkiego nauczyć, czego chcę, ale też nie wszystkiego powinienem się nauczyć, bo być może będzie ktoś, kto będzie miał naturalne zdolności, kogo możemy zaprosić do naszego zespołu, jeżeli takowy chcemy tworzyć i we współpracy dawać wartość i innym, i sobie, ale też przede wszystkim jakby społeczeństwu, światu.
To jaką radę dałbyś osobom, które są w mentalności braku, żeby przeszły na mentalność obfitości?
Myślę, że pierwszą radą na pewno byłoby to, żeby w ogóle zastanowić się, jak to u mnie dzisiaj wygląda, czy te przekonania są wspierające, czy są niewspierające, żeby zastanowić się, co robią, jak funkcjonują, jaką mają mentalność, w jaki sposób działają osoby, na których ja miejscu chciałbym być, bądź osoby, którymi ja się inspiruję. Myślę, że zdecydowanie w tę stronę. A ty?
Przede wszystkim takie poznanie siebie, taka faktycznie w pewnym sensie duchowość może prowadzić do mentalności obfitości, praktykowanie mindfulness, praktykowanie, nie wiem, jogi, jakichś afirmacji, czytanie też wspierających książek, otaczanie się wspierającymi ludźmi, to zdecydowanie będzie się przekładało na nasze funkcjonowanie w biznesie pod kątem tej mentalności obfitości.
Mhm. Co do mindfulness i tak naprawdę medytacji, jakkolwiek by tego nie nazwać, to wbrew pozorom mam wrażenie, że ludzie nie lubią albo nie potrafią przebywać sami ze sobą. Jak ty to odbierasz, jak podchodzisz do tego?
Bardzo ludzie się boją ciszy, bardzo nie lubią właśnie, też ze względu na to, że jesteśmy przebodźcowywani różnymi rzeczami, no to boimy się tak naprawdę zderzyć, bo nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni.
Mhm.
Z każdej strony jesteśmy atakowani różnymi rodzaju bodźcami, informacjami. Nie wiem, na przykład oglądamy, jednocześnie jemy, jednocześnie przeglądamy Facebooka, jednocześnie odpisujemy na maila i robimy bardzo, bardzo dużo rzeczy, a Tak z pozoru taka prosta rzecz jak nawet wyjście do lasu, no to zauważ, że większość osób będzie słuchało muzyki.
Mhm.
Więc oni nie skupiają się tylko na jednej czynności, tylko no już ten mózg jest w pewnym sensie rozproszony, także multitasking nie zawsze jest tutaj wspierający. Oczywiście fajnie, że tacy jesteśmy i że potrafimy rozdzielić tą uwagę, natomiast czasami warto jest faktycznie skupić się na jednej rzeczy, na przykład wypić sobie kawę, tak po prostu wypić sobie kawę, skupić się na jej smaku, na jej zapachu, a nie robić wszystko dookoła.
Z ciekawych doświadczeń, o których słyszałem, że można na przykład kupić voucher na kolację w totalnej ciemności, gdzie mamy zasłonięte oczy.
Tak, też o tym słyszałam, nawet się zastanawiałam, czy się nie przejść. No myślę, że to bardzo rozbudza zmysły i przede wszystkim pozwala też spojrzeć z punktu widzenia osoby niewidomej, ale też myślę, że celem tego jest uświadomienie sobie, jak wielką wartością jest wzrok.
Mhm. Mhm. Myślę, że z drugiej strony też skupiamy się wtedy typowo na odczuciu smaku i węchu, czyli tak naprawdę mocno ograniczając zmysły, też jestem w stanie, tak jak powiedziałeś, inne rzeczy docenić i na inne rzeczy zwrócić uwagę.
I węchu.
Więc kończąc już właściwie dzisiejszy podcast, dziękujemy Wam za uwagę. Mamy nadzieję, że weźmiecie nasze rady do siebie. Dajcie znać, jak to jest u Was, jak odbieracie i być może podzielcie się.
Jaką macie mentalność? Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie.